Tu, zobacz tu sobie.
To wysypuje pod samych
Hubert, weź głowę. Widzisz? Zobacz.
Wierzę
Ale
Zobacz, jakie
zrobię.
ile tego proszku powstaje, nie?
świetne. Właśnie to chciałam powiedzieć, że tak malutko było tego pomarańczowego.
Z takiej odrobinki.
Objętość dziesięciokrotnie większa od tamtego.
Nie wolno paluszkiem. Super. Chcesz włożyć palec?
No, widzicie? I jeszcze, jeszcze tam resztka, dopóki nie przereaguje wszystko, o, jeszcze po drugi tak, nie?
Skończyło się. A, jeszcze jest.
Wysypię. I teraz jak się na przykład w ten, w ten stożek więcej się wysypie, to można efekt takiego wulkanu super zrobić, nie? Tylko że nie dysponuję na dzień dzisiejszy większą ilością odczynników, bo jestem przed dostawą, a mam jeszcze w sobotę pokazy i tak muszę podzielić, nie? Dzisiaj, jutro, w sobotę, no to jednak trochę tego się zużywa.
Bardzo fajnie. Prawda, Erneścik? Super?
No widzicie? I to jest jaki kolor? Ciemnozielony taki, nie? To nie jest czarny, ciemnozielony, tak?
Ciemnozielony, prawda? Mhm.
Czarny nie, to nie jest czarny. To jest ciemnozielony. A był taki piękny pomarańczowy, nie? No widzicie? Czyli jakie czary robimy, nie? Wleję teraz tego jednego płynu bezbarwnego i trochę drugiego bezbarwnego.
Widziałam, że powstanie czerwony.
Widzicie? I powstała sztuczna krew.
Ja nie widzę. Ja nie widzę.
No zobaczcie.
Patrzcie, widać, widać.
No już wszystkim idę pokazać, no. Patrzcie, no tu podłożę
Gosia.
Damian, ale już widziałeś, wpychasz
czarków, ja to tło.
Różowy.
się. Cały czas się wpychasz.
Ja to tło, przejdźcie, wszystkim pokażę. Ja to tło pokażę.
Stój tu, przesuń się pani.
Czynka, ty chodź w różowy.
I Zosiu?
Zosia.
To jeszcze drugi, niech panie wybiorą, bo tam takie wielkie oczy robi, to ją wzięła. No to chodź, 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 tu mała Józia.
Marysia, chodź.
Chodź. Chodź, mała.
Już jest.
Proszę, trzymaj tą szmatkę, stań tak jak pani
Roxanko, przesuń się, chodź. Roxanko.
Roxana, chodź tu.
Damian na, wszedł na panią.
i tak trzymaj, ale tak trzymaj, a wy dalej, wy dalej,
Roxanko, przesuń się.
Roxana, no, chcę, żeby cię...
żeby... Nie, nie, ty chodź, jak ona ma na imię, Aniu?
Marysia.
Marysia.
Marysiu, Marysiu, chodź stań. I też będziesz trzymała, tak jak twoja koleżanka, te szczypce, tak? Stań sobie tutaj, żeby cię koleżanka nie polała. Nie, nie, ty tam stań, dobrze, tak, stójcie i tak trzymajcie.
Tutaj pokaż Zosia rączkę, o.
Pani wam zrobi, ty Zosia?
Tak.
Trzymajcie tak, ja to podpalę, pani wam zrobi zdjęcia.
Nic się nie bójcie.
Nie bójcie się.
Tylko żeby mnie pani nie ujmowała, bo ja nie chcę.
Nie, nie. Dobrze. <laughs>
I słuchajcie, ja zapalę, a wszystkie dzieci zobaczą, jak to się będzie paliło.
Nie bójcie się, nie bójcie.
Wyżej jeszcze trochę. Wyżej, wyżej, wyżej.
Widzicie? Wyżej, żeby dzieci widziały.
Wyżej, Zosiu.
Widzisz? Widzicie?
Pali się szmatka, ale się nie spali, tak?
A się nie spala.
Nie bój się, Zosiu. Boi się? No sztuczkę robisz, patrz, palisz, ogień pali. I jaki kolor ma ładny ten ogień? Różny może mieć.
Zielony.
Może być zielony, może być czerwony, może być niebieski, w zależności od tego, co ja tutaj do tego płynu, w którym tą szmatkę moczę, wsypię.
Cicho. No już wszystko
No widzisz?
A szmatka nie spalona.
Szmatka się nie spaliła, okopciła się troszeczkę od zapałki tylko, którą podpalałam, a szmatka się nie spaliła, tak?
Spaliła się szmatka? Co to za ogień? Nie spalił szmatki.
Ogień, który nie spalił. Podoba ci się? No, to odczynniki dobrze dobrałam, bo to ważne jeszcze kropla tego więcej, czy tego, nie? Patrzcie, to co trzymam w ręku, to się nazywa probówka. <clears throat> Będziecie, jak już dzisiaj wiecie o tym, to już wam się przyda, pójdziecie do szkoły, to wszyscy powiedzą, ale te dzieci mądre, skąd one wiedzą, że to jest probówka? A dzieci powiedzą, bo my w przedszkolu byłyśmy w laboratorium, tak? Tak?
Tak.
Czyli jak się nazywa to pomieszczenie, gdzie dzisiaj jesteście? No pięknie, pięknie.
Laboratorium.
A to jak się nazywa?
Pro?
Probówka. Probówka, no pięknie, probówka się nazywa. I ja teraz będę sobie do tej probówki wlewała takich różnych, wiecie sobie, płynów. Będę się bawiła w chemika, dobrze? Młodego wynalazcę będę się bawiła. Ktoś mówił, że chce być naukowcem, tak? Kto chce być?
No na pewno.
Ja.
O, właśnie. Tak, wszyscy. Więc tak, wleję sobie trochę jednego płynu. Ach, nie podoba mi się, tak sobie poruszam, poruszam. Wyleję sobie to, wleję zaraz drugiego. Teraz słuchajcie, wleję sobie tego, zobaczymy, co tu będzie, nie? No taki też bezbarwny, ale wlewam tego płynu. Ojej, co się stało? Takie się zrobiły jakieś, widzicie? Coś takiego dziwnego, nie? Takie się coś brzydkie.